Siemano, tej strony Hania. Dzisiaj będziemy budować domek dla prosa. Ja mam 15 minut na zbudowanie. No ja. No i możemy chyba już zaczynać. A jak mi się nie uda, to po prostu będzie druga część. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Muszę też patrzeć na ten, żeby się nie pomylić też. Tutaj też 10. Raz, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To trochę zajmie to budowanie, bo 15 minut to nie jest zbyt dużo, ale czegoś się robi dla widzów. Muszę popatrzeć, czy równo robię też, żeby później nie pójść, że zrobię, ale będzie nierówno. Już robię też miejsce na okna. Ej, coś ja tu nierówno zrobiłam. Trzeba to powiększyć, bo coś tam nierówno zrobiłam. Albo zmienić. Czekaj. Nie, no to jest 4. To też jest 4. Nie wiem o co. Aman. Ale już to naprawiam. To jak to? Ja wiem, jak się buduje, ja gram Minecrafta, ale drewno. Idę sobie łopatę zrobić, żeby po prostu szybciej kopać. Dobra, drewnianą mogę sobie zrobić. Gdzie jest ten domek? O, tu. Pochodnie. Oby się zrobiło jasno, bo ja nie będę tak. Najpierw zmniejszę sobie... Czy ja to źle robię? Nie. Nie gadajcie, że ja to źle robię. Ta. Kolejny błąd.
Co ja? Chodź tu. Ale to będzie kombinacja, żeby to wszystko ogarnąć. Ale mam już narysowane, jak ten dom będzie wyglądał, więc nie powinno być tak źle. No nie. 20, super. Na pewno mi nie starczy, ale tak trochę jeszcze domku nie będę mieć, ale jakbym zrobiła to wszystko dobrze, to bym nie musiała teraz tego poprawiać. Ale jednak zrobiłam źle. A dla prosa już jest lepiej, bo dla nubek, ten domek nubka. Ja nie umiem w ogóle budować nubka, ale jakoś tam zbudowałam. Ja nie mogę. Drafting. No chyba. O, jasno się robi, to dobrze. Bo ja bym nie pracowała w nocy, nie? A ja jeszcze nie mam łóżka. To jest problem też. Ale już podstawę będę miała. Więc jest dobrze. Tylko muszę... Co? 2. Dobra, może to starczy, może nie. Ale zawsze nie wiadomo, pamiętajcie, zawsze nie wiadomo, czy starczy, czy nie. No jak macie taki duży domek, to może i nie starczyć, nie? Ale jak macie taki średni, to starczy, nie? Dobra.
Chyba tu nie będę robić. Będzie. Ja zawsze z tyłu nie robię, bo z tyłu to jest bez sensu robić okna. A tak to tylko przodu. Dobra. Nie chcę parkura robić, bo ja na pewno nie umiem. Nie. Nie, nie gadajcie, że już nie mam tego bloku. Nawet muszę... Serio, ja muszę przepalić. Ja wezmę... Przepraszam widzowie, ale ja muszę wziąć z kreatywnego. Bo to by było za długie ten odcinek, jakbym nie wzięła. Z kreatywnego. Po prostu przepraszam was. Już tylko jeden blok. Survivor. Tylko stack sobie wzięłam. Bo chyba tyle mi starczy, nie? Bo jest na dach. A nie! Na dach to chyba drewno sobie, nie? Bo dwa piętra będę robić. Nie no, widzieliście taki domek bez szyb? Chyba tylko Nubek taki buduje. Bo tam ma pajęczyny zamiast szyb, bo tam nie prząta za wiele. Drzwi, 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 drzwi. Ja nie wiem, czy sobie przeniosę te jakieś takie rzeczy. Crafting i ogólnie, ale chyba przeniosę. Bo po co latać, jak przyniesiesz. Nie. Kogoś tu. Teraz budujemy sufit. Ale i tak będę miała dwa piętra, więc będzie dużo tych serii. Albo że będę szybko budować. Wiem, że tam spadł mi blok. No nie spadło, ale się postawiło tam, gdzie nie miał stawiać się. Ale tak zawsze bywa, nie? Czy ktoś przeszedł Minecrafta? Bo ja tak. To jest mega ciekawe dla mnie.
La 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 la. Drewno mi się skończyło. No i fajnie. Serio. Serio. Niestety. Drewno mi się skończyło. Po prostu super. Czemu ja tego drewna nie zrobiłam więcej?
Nie wiem, nie pomogę.
Dobra, chociaż sufit już jest zrobiony. Schody też już zrobię. A co tam? Jest? Są schody. Nie wiem, czy mi się uda nawet dzisiaj górę zrobić. A jak mi się uda, to będzie po prostu bomba. Bo wybuchła mi bomba. Akurat jaskinię mam tutaj. Serio. Najgorzej. Po prostu ja oszaleję. Nie mam więcej? Nie mam. Dobra, to by było na tyle. Bo tak się prezentuje mój dom po pierwszym odcinku Prosa. To było na tyle. Żegnajcie, zostawcie łapeczkę i subika. Nara!